Wczoraj na dwudziestej siódmej nadzwyczajnej sesji zebrali się radni miejscy. Podejmowali między innymi uchwałę w sprawie rezygnacji z funkcji wiceprzewodniczącej Rady Miasta radnej Agnieszki Korajczyk-Szyperskiej. Rada głosowała również nad przyjęciem uchwały dotyczącej starej betoniarni i uchwały zmieniającej uchwałę budżetową miasta Gostynina na dwa tysiące dwunasty rok.
To samo.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Legia, Legia, Lech, Ruch.
Otwieram obrady nadzwyczajnej sesji dwudziestej siódmej Rady Miejskiej. Na poprzedniej sesji w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwunastego roku pani radna Korajczyk-Szyperska, pełniąca funkcję wiceprzewodniczącej Rady, yy, złożyła rezygnację na piśmie. My jako Rada zgodnie z artykułem dziewiętnastym ustęp piąty ustawy z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, który mówi, że w przypadku rezygnacji przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego Rada podejmuje uchwałę w sprawie przyjęcia tej rezygnacji nie później niż w ciągu jednego miesiąca od dnia złożenia rezygnacji. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi, zapytania? Jeżeli nie ma, to odczytam jeszcze raz całą uchwałę i przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej rezygnacji, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw przyjęciu? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Ogłaszam, że za przyjęciem rezygnacji głosowało sześć osób, przeciwnych trzy, wstrzymała się jedna osoba.
Uchwała ta ustala opłatę za ten, za tą czynność w wysokości dziesięć procent minimalnego wynagrodzenia za pracę ustalonego zgodnie z przepisami o minimalnym wynagrodzeniu za pracę, czyli na dzień dzisiejszy będzie to sto pięćdziesiąt złotych.
Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa ewentualnie ma jakieś zapytania?
Ja mam pytanie, czy y, punkt przedszkolny też jest y, obligowany taką opłatą?
Pani radna.
Nie, to są dwie zupełnie różne ustawy. O przedszkolach mówimy w ustawie o systemie oświaty, natomiast o żłobkach i klubach dziecięcych mówimy właśnie o tej ustawie w cudzysłowie żłobkowej.
Dziękuję.
Pan radny Kalinowski.
W takim razie chciałbym się zapytać, co to jest ten klub dzie- dziecięcy?
Już mówię, jeżeli chodzi o żłobki, to są yy, W żłobkach, powiedzmy, opieka trwa dziesięć godzin, natomiast jeżeli chodzi o kluby dziecięce, do pięciu godzin.
Jakiej zasadzie funkcjonuje?
Ta opieka nad dzieckiem trwa. I to jest to rozróżnienie.
Punkt piąty. Uchwała w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej z dnia trzydziestego grudnia, a zmienioną uchwałą z dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku odnośnie Miejskiego Centrum Handlowego Stara Betoniarnia Spółka z o o. I w tym punkcie o zabranie głosu poproszę Panią Burmistrz.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, przedstawiamy projekt zmiany uchwały Rady Miejskiej dotyczącej wysokości, określenia wysokości kapitału zakładowego spółki Stara Betoniarnia. Co spowodowało o tym, że decydujemy się na taką zmianę. W dwa tysiące dziewiątym roku miasto składało wniosek o dofinansowanie zadania tej budowy tego centrum handlowego w ramach ogłoszonego wtedy konkursu. To było działanie Rewitalizacja Miast, konkurs w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Wniosek wtedy został zakwalifikowany na listę rezerwową i w dniu dwudziestego, dwudziestego szóstego czerwca otrzymaliśmy informację, iż decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego został dokonany i wpisany na listę projektów do dofinansowania. W związku z tym otrzymamy osiemdziesiąt pięć procent kosztów kwalifikowanych. Oczywiście w ślad za tą decyzją przyszła, przyszła też informacja z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych o potrzebie dołączenia wniosku, do, do tego wniosku wymaganych załączników. Ta informacja przysz-, przyszła do nas szóstego lipca i już również poinformowano nas, że ten wniosek przeszedł pomyślnie etap oceny merytorycznej i zostanie poddanie, poddany ocenie wykonalności. W związku z tym, że te planowane do otrzymania środki odciążyłyby budżet w spłacie zobo-, istniejących zobowiązań i, i w spłacie tych zobowiązań, które miała przejąć spółka, dokonaliśmy tutaj analizy i uznajemy, że w związku z tym nie ma konieczności wyposażania spółki wkładem pieniężnym zaplanowanym wcześniej i proponujemy, by ten wkład pieniężny był w wysokości siedemdziesiąt tysięcy złotych. Uznajemy, że ta kwota pozwoli na wstępną organizację tej spółki i rozpoczęcie prowadzenia działalności.
Bo tak ludzie trochę martwią się w sumie, bo ta stara betoniarnia jeszcze nie działa. Czy można jakiś przybliżony termin
To znaczy tak, chcę powiedzieć, że mam dobrą informację.
przekazać?
Wreszcie po, po tych wielu trudach udało nam się w dniu wczorajszym, znaczy Zakład Energetyczny, doprowadzić do tego, że Zakład Energetyczny, będę używać tego określenia, zamontował już liczniki i w dniu dzisiejszym do wszystkich instytucji dokonujących odbioru zostały zgodnie z prawem budowlanym rozesłane, rozesłane zawiadomienia o y, zamiarze przystąpienia do użytkowania i w związku z tym te organy będą podejmować y, swoje czynności określone prawem i po uzyskaniu tych opinii, jak również tutaj po sporządzeniu protokołu końcowego odbioru z naszej strony, y, będą złożone dokumenty do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego o wydanie decyzji o pozwoleniu na użytkowanie.
Tak. Odbioru.
Natomiast znowu jakby rysuje się kolejny pro-, problem, bowiem monitujemy o budynki socjalne, które, które są już na ukończeniu i tam mamy określony termin odbioru, ponieważ jesteśmy związani z umową o dofinansowanie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego i, i, i dzisiaj po, po kontaktach z, właśnie z Zakładem Energetycznym i, i z projektantami no, pozyskaliśmy informację, że dopiero jest to w fazie projektowania. Więc mamy tutaj bardzo poważne obawy, że znowu termin nie zostanie dotrzymany.
Ja chciałbym zapytać, ponieważ to jest dobra wiadomość dla, dla miasta. Dawno takiej wiadomości nie było. Chciałbym, żeby pani burmistrz czy pani skarbnik powiedziała nam, jakie to będzie miało konsekwencje do, dla budżetu. I drugie pytanie w związku z tym, jakie przewidujecie teraz formalności czy zagrożenia w trybie uzyskania tych środków, żeby, żeby tego uniknąć? Ile to może potrwać? Cały ten tryb do podpisania umowy na te środki, żeby jak najszybciej można było użyć.
No ja na pierwsze pytanie może odpowiem, bo ze strony, te, ze strony technicznej pani burmistrz już o <clears throat> tych innych rzeczach.
Odzyskać.
No jak Państwu wiadomo, gdyby wpłynęła nam ta kwota, to rzędu by była, tak szacujemy, żeby była to kwota no osiemdziesiąt Procent teraz będzie składany, znaczy wniosek jest, został złożony, uzupełniamy teraz dokumenty. W poprzednim wniosku była wartość szacunkowa podawana, więc tutaj jest osiemdziesiąt procent tej kwoty, tak jak w uzasadnieniu w uchwale. No teraz będą, y, y, będzie korekta wartości tej inwestycji. Od tego będzie naliczane, będą naliczane te środki unijne. No i te środki, jak już pani burmistrz powiedziała, przeznaczymy na spłatę naszych wcześniejszych tych zobowiązań, co wpłynie na obniżenie naszego wskaźnika zadłużenia, całego długu, jaki, na, jaki posiada gmina z tytułu kredytów i pożyczek, no, do którego się dolicza ten wykup wierzytelności.
To teraz postaram się odpowiedzieć na drugie pytanie. W piśmie z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych jest informacja, która zobowiązuje nas w trzymiesięcznym terminie do złożenia tych wszystkich załączników. Chcemy oczywiście zrobić to jak najszybciej, bowiem wiem, też pan burmistrz przekazał informację, że osobiście pan marszałek rozmawiał z burmistrzem i chciałby, chciałby jak najwcześniej podpisać tą umowę. W tej chwili przebywa na urlopie, myślę, że po powrocie z urlopu. Natomiast wszystkie te podstawowe roboty budowlane są już zrealizowane, więc i po podpisaniu umowy do, o dofinansowanie można by składać wniosek o płatność i byłaby to refundacja tych środków. Także no, w chwili obecnej nie chciałabym tak jednoznacznie powiedzieć, że to będzie na przykład, nie wiem, pierwszego września czy ten, bo, bo, bo,
Na gwiazdkę, na gwiazdkę.
Tak, bo najpierw kontrola musi.
bo, bo to są tak, bo jeszcze po złożeniu tego, tych wszystkich załączników i uzupełnionego wniosku odbywa się to tak, że jest kontrola zamówień publicznych i po przeprowadzeniu tej kontroli dopiero podpisanie umowy. Tak to wygląda.
Kolejna uchwała zmieniająca uchwałę budżetową miasta Gostyna na dwa tysiące dwunasty rok, punkt szósty.
W związku z tym, że zmianie uległ kapitał zakładowy spółki Miejskie Centrum Handlowe Stara Betoniarnia, która została powołana do zarządzania to, tym nowo wybudowanym obiektem, należy dokonać stosownych zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwunasty rok. <clears throat> I w przedstawionym Państwu, przedstawionej Państwu uchwale zmieniającej uchwałę budżetową na rok dwa tysiące dwunasty dochody budżetu zmniejszą się o kwotę osiemdziesiąt tysięcy złotych, zmniejszając o tę kwotę dochody majątkowe oraz wydatki budżetu ogółem zmniejszą się o kwotę osiemdziesiąt tysięcy złotych, w tym o tę kwotę, to jest osiemdziesiąt tysięcy złotych, zmniejszą się wydatki majątkowe.
które były przeznaczone na kapitał zakładowy tej spółki.
A dlaczego akurat w tym, w tym rozdziale zmniejszyliście te osiemdziesiąt tysięcy?
Tak, no, analizujemy te dochody ze sprzedaży, tak.
Możliwości. Czy to było przeszacowane?
Ponieważ są...
Czy, czy to było przeszacowane, czy...
Proszę? To znaczy przewidujemy, że no nie, nie uzyskamy w tym roku planowanych dochodów ze sprzedaży majątku, ponieważ no, były już ogłaszane też kilkakrotnie do tej pory przetargi, nie było zainteresowania. No, proponujemy w, na ten moment zmienić te dochody, zmniejszyć.
Bo pan tamten burmistrz tutaj nam mówił, że to będą dochody pewne, ale się jednak okazuje, że rynek
No, no, na dochody majątkowe ze sprzedaży lokali się składają, ze sprzedaży działek, także no, jak na razie no, proponujemy z tego tytułu te dochody zmniejszyć.
swoje lata ma.